Akademia Wychowania Fizycznego we Wrocławiu zaprasza do podjęcia studiów pierwszego i drugiego stopnia. Najlepsza uczelnia wychowania fizycznego.
Cztery medale wywalczyli wrocławianie na jubileuszowych Mistrzostwach Polski Seniorów w karate Kyokushin. W zawodach w Świnoujściu wystartowało ponad 140 zawodników z 50 klubów. Najbardziej obfity medalowy plon wywalczyły zawodniczki z Wrocławia w kategorii plus 65 kg. Ich łupem padły 3 z 4 medali. Do półfinału awansowały Agata Kaliciak i Anna Brzezicka z AZS AWF oraz reprezentująca klub Agnieszki Sylwestra Sypieniów Ewelina Urbanowska. Ta ostatnia, podobnie jak przed rokiem, musiała się zadowolić brązowym krążkiem. Tym razem jej półfinałową pogromczynią okazała się Anna Brzezicka. Podopieczna Jacka Lamota dość pewnie pokonała lokalną rywalkę. Znacznie trudniejszą przeprawę w drugim półfinale miała główna pretendentka do mistrzowskiego tytułu Agata Kaliciak. Wrocławianka po ciężkiej walce zakończonej dogrywką pokonała jednak Iwonę Lewandowską. Finał był zatem wewnętrzną rozgrywką zawodniczek AZS AWF. Kaliciak i Brzezicka znają się doskonale i każdej z nich trudno było czymś zaskoczyć rywalkę. Górę wzięło znów większe doświadczenie Kaliciak, która pokonała ambitnie walczącą koleżankę klubową i wywalczyła kolejny w karierze złoty medal Mistrzostw Polski. Na najwyższym stopniu podium w Świnoujściu stanął także Damian Galiński, zawodnik klubu Agnieszki Sylwestra Sypieniów. W mistrzostwach startował po raz drugi. Debiut przed kilku laty był niezbyt udany, stąd wrocławski karateka przed wyjazdem nad Bałtyk chciał za wszelką cenę pokazać się z jak najlepszej strony. Startujący w najcięższej kategorii wagowej Galiński dopiął swego i dotarł do finału. Tu zmierzył się z Marcinem Sierackim z Zielonki. Pojedynek miał dramatyczny przebieg. Wrocławski karateka został znokautowany, ale sędziowie dopatrzyli się przy tym uderzeniu faulu przeciwnika. Kara dla rywala sprawiła, że Damian Galiński mógł się cieszyć z pierwszego w karierze złotego medalu Mistrzostw Polski. Do ćwierćfinałów dwóch lżejszych kategorii dotarli zawodnicy wrocławskiego AZS AWF Igor Lamot i Piotr Kaźmierczak, kończąc turniej na miejscach 5-8.
Akademia Wychowania Fizycznego we Wrocławiu zaprasza do podjęcia studiów pierwszego i drugiego stopnia. Najlepsza uczelnia wychowania fizycznego.